Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dyrektor Biura Cechu Joanna Walica. W imieniu Cechu Rzemieślników i Przedsiębiorców w Cieszynie, organizacji z wieloletnią tradycją, serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa na coroczną uroczystość pasowania na ucznia nauki zawodu. Dziś w tym roku ta uroczystość odbywa się już po raz trzeci. Podzielona jest na trzy mniejsze grupy, aby mogła się odbyć w tym naszym pięknym domu rzemiosła w Cieszynie przy ulicy Głębokiej dwanaście, w tej pięknej, ogromnej sali posiedzeń. Niemniej jednak troszeczkę za małej, stąd podział na trzy grupy, na godzinę dziewiątą i jedenastą i trzynastą w dniu dzisiejszym ponad osiemdziesięciu uczniów w każdej grupie przystępować będzie do uroczystego aktu pasowania. W naszym cechu w Cieszynie pasujemy szablą Kilińskiego. Jest to najwyższe odznaczenie rzemieślnicze, tytuł, który nadawany jest osobistościom szczególnie odznaczonym i zasłużonym dla środowiska rzemieślniczego. Kilka miłych i ciepłych słów dla każdego ucznia, który staje się pracownikiem młodocianym, który wstępuje teraz w szeregi naszego rzemiosła cieszyńskiego. Uścisk dłoni, szabla na ramieniu i drobny upominek. To, co mamy dzisiaj do zaoferowania każdemu uczniowi, który zdecydował się na dualne kształcenie w zawodzie, w wybranym przez siebie zawodzie, w zakładzie pracy, gdzie odbywa praktyczną naukę, zdobywa cenne umiejętności, tak zwany fach w ręku. Ponieważ, szanowni Państwo, dzisiejszy świat zmienia się diametralnie. Cały czas funkcjonuje przeświadczenie, że wybór liceum i pójście na studia to jest dobra droga. To jest dobra droga, każda droga jest dobra, ale dalej umniejsza się kształcenie zawodowe i ten wybór, który jest moim zdaniem najtrudniejszym z wyborów, ale najpiękniejszym, bo ktoś pięknie kiedyś powiedział, że jeżeli będziesz coś robił z pasją, to nie przepracujesz ani jednego dnia w życiu.
Także, Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy zechcieli z nami uczestniczyć w tej uroczystości, którzy oglądają naszą fotorelację. I pamiętajmy, fach w ręku to jest to, co wybrzmiewa w dzisiejszych czasach, bo i przedsiębiorcy, i rynek pracy, i lokalna społeczność potrzebuje wykwalifikowanych fachowców. Serdecznie dziękujemy.